Siema, widzowie, nagrywamy? Nagrywamy? Tak, nagrywamy. Dzisiaj gramy w miesiąc później Geometry Dash World. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak ja się ulepszyłem. Jak widzicie, już jestem w Toxic Factory. I gramy. 100%, jak widzicie, mam. Kurde. Co? Nie, ja chyba za długo oglądałem ten film. Ja nie umiem grać kompletnie. Nie, 82%. No ludzie. Dlaczego akurat 20 sekund, no? Jezu. Iś, iś. No nie umiem celować. Jak ja, kurde, kopnę piłki do bramki, no to kopę gdzieś indziej. Bo nie mam cela. Dziękuję za 5000 wyświetleń i 125 lajków, widzowie. Dzisiaj próbuję to przejść. Jak widzicie. Już przeszłem nawet. No nie wiem. Nie wiem, po co chyba znowu. No i mamy git. Dziękuję, widzowie. Dobra, teraz co będziemy? Toxic Factory. Mam 55% w nim. Fajna ta mapka jest. Trudna i moja siostra zawsze, jak zawsze, próbuje mi zepsuć filmik. Nie! Powiedzcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, jak ja gram w Geometry Lite. O, pobiłem mój rekord! Nie! Jeszcze jakiś shopkeeper człowiek do mnie napisał. Nie! Dobra, widzowie, teraz... A! Oh no, oh no, oh no. Ludzie, czy ty nie wiecie, że ja mam kanał dla dzieci? Ludzie, ludzie! A mój tata to będzie to oglądał, no, no ludzie. Ludzie, teraz ostatnia mapa tych. Dashland.
Ej, przejdę te wszystkie mapy. No, może w takim tempie to nic nie przejdę. Nie, dobra, może nie. No. Może tą mapę, Years. O nie, nie cierpię tą mapy w ogóle. Mam szczęście, że przeszłem ją, bo ją nie lubię. W ogóle. Głupie. Lila. No widać, że jest. Teraz tą mapę próbujemy Maciana. Nie. Nie psuj mi filmik. Nie, przestań mnie kopać. Przestań mnie kopać. Ja próbuję filmik nagrać, no. Yeah! Fajna pieśń. Dobra, na widzowie. Krótki filmik dzisiaj był, wiem, wiem. No!